Wysoki, no ale nie ulega wątpliwości. Mayorga troszeczkę nas rozczarował, nie boksował tak, jak oczekiwaliśmy, nie był tak błyskotliwy, ale zwyciężył zasłużenie. Oddajemy głos do studia.
No, Ricardo Mayorga chyba rzeczywiście tak zdecydowanie nie wygrał tego pojedynku, jak punktowali sędziowie.
Widzieliśmy, że nie była żadna przewaga ani z jednej, ani z drugiej strony. Mayorga chciał znokautować. Widać było, że nastawił się na to, żeby znokautować, jednak różnica wagi, kategorię zmienił i to było widoczne. I przeciwnik był dość dobrze przygotowany. Musiał przeanalizować te niebezpieczne akcje Mayorgi i świetnie się chował. Robił ten unik taki bardzo niewygodny dla Mayorgi, bardzo niski. Pochylał niebezpiecznie głowę, za co został ukarany, na co sędzia zwracał uwagę. Niemniej jednak to bardzo przeszkadzało Mayordze w tym, żeby, żeby zadać ten decydujący cios.
Dokładnie. Ja myślę, że, że, że dużą wagę tutaj miało zrzucanie wagi przez Mayorgę. On nie zrzucił do swojej kategorii, przeszedł do wyższej, a jednak parę kilogramów różnicy to jest, to jest w boksie dużo. Nie miał już takiej przewagi fizycznej, nie mógł złamać Mitchella i to było widać. Próbował cały czas naciskać mocno od pierwszej do ostatniej rundy, ale mu się nie udało.
Dwa wspaniałe zwycięstwa z Vernonem Forrestem, pogromcą Shane'a Mosleya. Potem porażka z Corey Spinksem. Corey Spinks obronił trzy tytuły, trzy mistrzowskie pasy tydzień temu. Yy, czy jednak Mayorga gdzieś po tej równi pochyłej nie stacza się w dół? Czy to nie jest coraz mniej efektowne, e, efektowny pięściarz? Czy rzeczywiście stać go jeszcze na odzyskanie mm, mistrzowskich pasów?
Jest bardzo dynamiczny ciągle, ma świetną koordynację, potrafi zadawać ciosy z takich sytuacji, w których właściwie wydawać by się mogło, że nie może wyjść z tej sytuacji, w, tej, w tym ułożeniu zadać taki cios. A te ciosy są bardzo silne i zaskakujące. Także mnie się wydaje, iż tutaj ja nie dostrzegam, ja też widziałem jego dwie walki i teraz po raz trzeci go oglądam, nie dostrzegam starzenia się jego sposobu boksowania i żeby no, z, przypuszczać, że on może się zaczyna e, staczać po tej równi pochyłej.
A rywalizacja jednak w tych kategoriach, w półśredniej, junior średniej, średniej jest e, potworna. Bernard Hopkins, Oscar de la Hoya, Winky Wright, Shane Mosley, Vernon Forrest, Corey Spinks. No tych nazwisk jest bardzo, bardzo dużo. No i Ricardo Mayorga będzie miał mimo wszystko chyba dość długą drogę, żeby na te szczyty powrócić. Spodziewaliśmy się krótkich pojedynków, a okazało się, że na pełnym dystansie najpierw dwanaście rund, potem dziesięć.
No i cały czas czekamy na pojedynki wagi ciężkiej. One już za moment. Ja Państwu chciałem przypomnieć o naszym konkursie. Być może to Państwa nieco przebudzi, chociaż boks jest na najwyższym światowym poziomie. Numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia cztery. Wystarczy wysłać es em es a o treści boks do wygrania tysiąc dolarów. A my czekamy na pojedynek Johna Ruiza z Fresem Oquendo. Kategoria ciężka, tytuł mistrza świata W B A do wzięcia. John Ruiz wywalczył ten tytuł w marcu dwa tysiące pierwszego roku po zwycięstwie w Las Vegas z Evanderem Holyfieldem. Potem e, dwa lata później również w Las Vegas stracił go na rzecz Roya Jonesa. Kiedy Roy Jones nie utrzymał się w kategorii ciężkiej, wrócił do półciężkiej, zwyciężył Antonio Tarvera. E, Ruiz odzyskał tytuł, pokonując Hasima Rahmana. Ale mówi się o nim, że to nudny pięściarz.
No chyba przez te klincze. Wiadomo, że jeżeli walka jest no, nieczysta, sędzia musi często rozdzielać zawodników, no robi się, robi się nudna. No, ja nie jestem fanką stylu walki Ruiza.
Ale jest to jego sposób. Jest to bardzo trudne dla przeciwnika, bo on paraliżuje te ruchy.
Na pewno. Nieładne, ale skuteczne.
Nieładna, ale skuteczna. On się nie naraża specjalnie, nie dostaje zbyt ciężkich ciosów, bo z, w tych takich przeplatankach to te ciosy się zawsze o coś tam jeszcze ręka zaczepi, obije. Także jest to jego sposób. No, przynosi mu to sukcesy. Nie jest efektowny, ale jest skuteczny, jak już powiedzieliśmy.
Warto się na pewno przyjrzeć tej wal- walce, ponieważ walczy tu dwóch zawodników, którzy mają przełożenie na następną walkę Gołota-Byrd. Z tego względu, że Oquendo przegrał z Byrdem, więc możemy mniej więcej popatrzeć, jaki to jest poziom, ponieważ Byrd jest lepszym zawodnikiem od Oquendo. Natomiast Ruiz, z tego co słysz- z tego, co słyszałam od Andrzeja, może być, wybiegnijmy troszkę na przyszłość, jego następnym przeciwnikiem.
Minimalnie lepszy.
Jeżeli wygra z Byrdem, King zapewnia, że następny będzie Ruiz, a następny Kliczko.
A jeszcze gdzieś tam po drodze ma znaleźć się miejsce dla Evandera Holyfielda, który ma podpisany kontrakt z Donem Kingiem. Zresztą jest na tej gali. Zresztą oprócz właśnie Holyfielda pojawił się Mike Tyson. Widzieliśmy też na trybunach Lennoxa Lewisa, czyli wszyscy wielcy w kategorii ciężkiej chcą zobaczyć te dwa pojedynki, zobaczyć jak ewentualnie potencjalni rywale, poza Lewisem, który oczywiście skończył karierę, się prezentują. Gdyby postawić na jednego z tych pięściarzy, to na kogo? Na Fresa Oquendo, który jest jednym z tych pretendentów dobijających się obok Dominika Guinna, obok Joe Messiego, Monte Barretta, chociaż z tymi pięściarzami różnie bywa ostatnio, no choćby porażka niespodziewana właśnie Dominika Guinna z Monte Barrettem, ale gdyby postawić na jednego z tych pięściarzy, to Oquendo czy Ruiz?
No chyba nie ma w tej walce zdecydowanego faworyta, ale ja bym się jednak skłaniała.
Nie. Ale na Ruiza, ja na Ruiza postawię.
To ja odwrotnie na Oquendo myślę, że swoim sprytem, szybkością oszuka, e, oszuka Ruiza i jakoś nie wpadnie w te jego klincze.
Ale chciałem się zapytać o Andrzeja Gołotę, bo Andrzej Gołota był już na początku gali pokazywany, że jest w Nowym Jorku, że jest w Madison Square Garden, że wchodzi do szatni. Jak wpływa na pięściarzy, na pięściarza oczekiwanie na tę najważniejszą walkę? Jak wpływa to, że coś na tym ringu się dzieje, że słychać doping, że ktoś ląduje na deskach? Jak ta wojna nerwów wygląda?
Bardzo różnie to wygląda. Jest to zależne od y, takich indywidualnych y, potrzeb. Są bokserzy, którzy lubią się przyglądać. Ja na przykład lubiłem patrzeć na wszystko, co się działo w mojej kategorii. Na igrzyskach siedziałem na każdej walce przeciwnika. Potem przerabiałem sobie pewne e, fragmenty walk, analizowałem je. Ale są tacy bokserzy, którzy uciekają w ogóle od, od boksu. Nie chcą przeżywać, idą na spacer, idą gdzieś tam do kina, oglądają jakieś rozrywkowe programy, żeby uciec zupełnie od tego. Ich to męczy, niszczy ich to psychicznie. Ja natomiast lubiłem sobie popatrzeć, nie przeszkadzało mi to wcale, a jeszcze jakoś tak byłem bardziej zorientowany w tym, co mnie czeka, jak widziałem mojego przeciwnika czy przyszłych przeciwników. Także jest to bardzo osobiste i bardzo indywidualne, co kto lubi, co komu pomaga, co nie.
Agnieszka, tobie?
No na pewno jest to ten moment przed walką w szatni, jest to najgorszy moment stresu, przynajmniej dla mnie. Tam ta adrenalina zaczyna buzować i ten stres jest potworny, aż do wyjścia na ring. Kiedy zaczyna się walka, ten stres odpuszcza i następuje koncentracja, ale ten moment przed wejściem do ringu jest bardzo ważny, żeby tej koncentracji nie, nie stracić, bo, bo właśnie tak jak często się zdarza, jak zdarzyło się Andrzejowi z Lennoxem Lewisem, koncentracja jest bardzo ważna na samym początku.
No właśnie, miejmy nadzieję,
W wielu walkach zawodnicy zaskakują, nagle wpadają z ciosem i często są nokauty.
oby ten stres Andrzeja nie dopadł w ringu, prawda? Oby się nic nie wydarzyło, chociaż y, mówi się głośno o tym, że Andrzej Gołota korzystał y, z pomocy psychologa, choć jego trener sam Colonna zaprzecza, mówi, że nic o tym nie wie, że on był dla Andrzeja psychologiem, bo oprócz tego, że y, dużo trenowali, to przede wszystkim dużo ze sobą rozmawiali, ale sam Colonna podkreślał, że Andrzej Gołota jest świetnie przygotowany fizycznie, że pod koniec y, tego etapu przygotowań w Chicago prowadził sparingi piętnastorundowe, czyli bardzo, bardzo długie i to z, ze zmieniającymi się e, rywalami. Możemy liczyć chyba na to, że nasz mistrz Andrzej Gołota jest dobrze przygotowany do tej walki.
Ja bardzo się cieszę, że ma dobry kontakt z trenerem, bo to jest bardzo ważne. Zawsze mi się zdawało, że Andrzej ma za mało ludzi, którzy budują go psychicznie wokół siebie. Że jednak to, to nie byli ludzie, którzy go wspierają. Z takim Tysonem czy z Lennoxem jeżdżą ekipy kil-, kilkudziesięciu osób, którzy, które dopingują, które budują. To jest ważne. Ważna jest atmosfera przed walką. Atmosfera zwycięstwa i wiary w nie. I mam nadzieję, że Andrzej jest tak nastawiony, że ma teraz takich ludzi.
Taka atmosfera jest w naszym studiu.
Na pewno.
Wiary w zwycięstwo i wiary w to, że Andrzej pokaże, że stać go na tytuł mistrza
<laughs>
A to się przenosi, on słucha naszych wywiadów, czyta w prasie informacji na jego temat, wypowiadamy się zawsze pozytywnie i On o tym wie, wie, że czekamy na jego sukces, że życzymy mu tego sukcesu.
świata.
Mimo że już jest tych sympatyków i wierzących w to, którzy od początku wierzyli, jest coraz mniej, ale jednak jeszcze są. Jeszcze grupa ludzi, o których wspomniał Andrzej Kostyra, jest. Zasygnalizowali swoją obecność już w hali, także Andrzej może być spokojny o to, że trzymamy za niego kciuki i życzymy mu sukcesu.
My również w to właśnie wierzymy, wierzymy również w to, że Państwo są z nami przed telewizorami i że wezmą udział w konkursie es em esowym. Wystarczy wysłać es em esa pod numerem siedemdziesiąt trzy dwadzieścia cztery, napisać boks do wygrania tysiąc dolarów. Zajrzyjmy do Madison Square Garden, zobaczmy, co dzieje się w Nowym Jorku. Czy już pięściarze, czyli Fres Oquendo i John, John Ruiz, był Fres Oquendo. Teraz właśnie widzimy Lennoxa Lewisa po prawej stronie. Człowiek, który zdominował kategorię ciężką w ostatnich latach, pogromca Mike'a Tysona, diabeł. No a to diabeł Mike Tyson, a właściwie bestia. Tatuaż w stylu Maorysa, słynne świecące złote zęby.